Oj, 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 oj.
Jak staniemy na światło, tego wyjmę z auta.
Numer alarmowy sto dwanaście. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
Dzień dobry, operator numer pięćdziesiąt. Czym mogę pomóc?
Dzień dobry, po raz czwarty zgłaszam pijanego kierowcę. dwadzieścia kilometrów zanim jedziemy.
Jaka to jest miejscowość?
Piasek w tym momencie, jedziemy od strony Tychów.
Przepraszam, ja pana nie słyszę. Bardzo słabo pana słychać.
Momencik.
Jaka miejscowość to jest?
Momencik. Piasek.
Piasek, w Piasku, tak? Pan, państwo jedziecie jedynką?
Tak, w pia... Jedziemy jedynką w stronę Pszczyny.
Która, który to jest kilometr? Niech pan zerknie na słupki kilometrażowe.
To jest yy, koło hotelu Styl siedemdziesiąt pięć.
Jeszcze raz?
Koło hotelu Styl...
Styl siedemdziesiąt, tak?
Tak, na światłach.
Mhm. Kierunek, kierunek Tychy?
Kierunek Pszczyna.
Pszczyna, tak?
Tak.
I ten samochód jakiej to jest marki?
Volkswagen Golf S. Ciężko mi jest dostrzec, bo jest tablica brudna.
Mhm, dobrze. I ten Volkswagen, ten Golf jest jakiego koloru?
Srebrnego.
Tak. Proszę pana imię, nazwiska jako zgłaszającego.
Wie pan co, po raz trzeci się przedstawiam. Bartłomiej Sidorczuk. Ja za tym samochodem jadę od Lędzin.
Bartłomiej Sidorczuk. Pan już to zgłasza, bo widzę zgłoszenie, że policja już jest na miejscu tam w okolicy.
Tak. No nie wiem, gdzie jest na miejscu, to już jedziemy dość długi kawałek.
Mhm, dobrze, ja przekażę informację o aktualnym jego położeniu, także dziękuję bardzo za informację.
Dziękuję.
Zgłoszenie przyjęte. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Skręcił?
Tak, skręcił, ale skręcę za nim. Nie wiem, gdzie on pojechał.
Nie wiem. Tu jest.
Yy, w sprawie Golfa kierowca pijany. Skręciliśmy w ulicę Hallera w Pszczynie.
No jadę za nim cały czas, a przynajmniej próbuję jechać. Ale jadę kamperem dużym, a facet jedzie samochodem osobowym slalomem między samochodami.
Skręcił w lewo.
Skręcił w lewo w uliczkę jakąś.
Przed przystankiem albo za przystankiem.
Nie wiem, czy tam się zmieszczę.
trzydzieści tu jest. Różana. Zatrzymał się tam chyba.
W środku drogi wysiadł z auta, zostawił auto otwarte.